Z Ewangelii według świętego Marka. W pierwszy dzień prześników, kiedy ofiarowywano Paschę, zapytali Jezusa Jego uczniowie, gdzie chcesz, żebyśmy przygotowali ci spożywanie Paschy? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem Idźcie do miasta, a spotka was człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi, nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć paschę z moimi uczniami. On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujecie dla nas. Uczniowie wybrali się i przyszli do miasta, a tam znaleźli wszystko, tak jak im powiedział, i przygotowali paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: Bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, i pili z niego wszyscy, i rzekł do nich: To jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę, powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia kiedy pić będę go nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę góry oliwnej. Oto słowo pańskie.